Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale SCS, a jest to kolejny odcinek z trybu skrzydłowy na mapie Assembly. Ja z tej mapy mam ostatnio złe wspomnienia. Niedawno grałem tutaj z ziomkiem. Mieliśmy mieć nagrywkę z tej mapy, ale niestety mieliśmy po przeciwnej stronie cheatera. I ja ten materiał usunąłem. Chciałem zrobić materiał jeszcze raz z tego i to z jego perspektywy, żebyście zobaczyli, jak on strzela, w jaki sposób przez ściany, przez smoki, heady cały czas szły, było ewidentnie widać, że ma haksy, ale niestety mecz się nie zapisał i z tego niestety materiału w ogóle nie będzie. A szkoda, bo mielibyście fajny materiał. Czekaj, ja podłożę sobie pakę. Dobra, jeszcze jeden został. No i ładnie. I wygrywamy pierwszą rundę. Wspaniale. Myślałem, że to będzie kolejny typek, który będzie mi tupał przez cały mecz. Ale ten hedzik wszedł. Ty frajerze jeden. No dawaj go, dawaj, nie po tej stronie, nie. Tam, za smokiem, tak, tak, idź tam. <laughs> Z drugiej strony powinien widzieć na minimapie, gdzie leży paka, nie? Masz. Widziałem już typa. Kurde, czy możesz przestać tak napieprzać? Nie gram z tym. Słuchajcie, ja już gram tyle meczy z rzędu i za każdym razem jest idiota, który mi przez cały mecz tupał. Wszyscy wiedzieli przeciwnicy, gdzie jesteśmy. Już mam dosyć na dzisiaj. O, naprawdę uwierzcie mi. Nie. Ja muszę sobie zrobić jakąś przerwę kilkuminutową chyba zaraz, bo nie wytrzymam. W CS-ie nie wytrzymam już. Dobra. Mam pierwszego killa, spoko. Przynajmniej tyle.
No do the flashbang.
Ciebie tu w ogóle widać nie było. MP9 to ma, ale mi niepotrzebne. Moje MVP pierwsze w tym meczu. Spoko. Ten ma jeszcze 0 killi.
Jest. Ostatnio się obawiam, że ktoś może mi stąd wyjść. A wiecie, jak to jest z tym timingiem tutaj. <laughs> Musimy już podkładać pakę. 4-1 dla nas. Już mi się to podoba. Pomału. Jeszcze jeden gdzieś. You have bomb. Czemu on zszedł na dół? Przecież był na górze, co nie? Jak przegramy tą rundę, to tym razem będzie jego wina. Ale patrzcie, tak jakbym nie słyszał wcześniej. Na shifcie chodzi. Zastanawiał się, czy wejść teraz. 4-2. I na co ty skaczesz? Nie. Jeszcze raz. Bo mało. Lepiej. No i nie. Nie chce mi się grać z takimi osobami. Z silverami. No kurde, kto normalny tak skacze w tej grze, no. Żeby celowo przeciwnicy wiedzieli, gdzie jesteś. Mam wrażenie, że on jest gdzieś w tym smoku. Widziałem go przez chwilę. Dobra, wiem, gdzie jest ostatni.
No przecież jak on... Nie, ja zaraz zostanę regularnego szału w tej grze. Uwierzcie mi, że ja się nie wytrzymuję. Zatrzymał się, już myślałem, że będzie dalej hałasował. Nie no, wspaniale, już tam zaplantowali. Albo jeszcze nie. O, udało mu się. Pięknie, 5-4 dla nas, wychodzimy na prowadzenie. Nie macie? No nie, ten musiał być znowu szybszy, nie? Proszę cię, nie wychodź. Tak. Widziałeś go, dawaj go.
No do the flashbang.
Pięknie, 6-4 dla nas. Tak. Dopiero drugie MVP moje. Okej. Zauważcie to, że w tych meczach teraz brakuje ostatnio infa, nie? Ja coś mogę powiedzieć, ale mi nie dadzą infa, nie? Rzadko kiedy teraz.
No do the flashbang dance.
7-4. Trzecie MVP. Coś tam dostał, ale niewiele. Bardzo mało chyba. Jeden pocisk chyba. Mieliśmy 7-4, mogliśmy to spokojnie zrobić na 8. 4, ale nic z tego. Bez jaj, że my ten mecz oddamy jeszcze. Tak, z moim Silverem 1 to na pewno to przegraliśmy już w tej chwili. Jak ja nie trafiam na tak banalnej pozycji.
Jeśli mam być szczery, to zaczyna mnie ostro dobijać te pieprzone MVP, ta muzyka od niego. Jak ja już sobie słyszę, to mam... Wiecie. Nie ma tak dobrze tutaj. Łap granata. <laughs> 69 w 5 dostał. No, nie przegraliśmy tego meczu na szczęście. Ktoś tam zginął. Co za typ. Wiedział, że ja tam idę. No i mamy ostatnią rundę, słuchajcie. Znowu ta muzyka MVP, co wcześniej. Ten gorszy niby przegrał ze mną. Ja mam 100 HP. Very low.
Now do the flashbang dance.
51, a mówię mu very low. Nieźle. Wspaniale. Tak wygląda w ogóle końcowa tabela. Nie wiem, czy wam wcześniej pokazywałem, czy nie. Jeszcze otworzymy sobie pojemnik na koniec skrzyni odrzutu. Co tym razem to będziemy mieć na pewno nic. A nie, mamy coś. AK-47 zimny gradient. Tylko szkoda, że nie skorzystam z tego, bo i tak używam z tego ze StatTrakiem. <laughs> Wy zostawiacie łapki w górę, komentarze, subskrypcję, kto jest nowy i widzimy się w następnych filmach. Siemanko.